Dziękuję. Jest szansa na szybkie zdjęcie tutaj?
A możemy zamienić to teraz ja?
Chwila, chwila, chwila. O, o, o. Super. Dziękuję.
Mogę jeszcze raz?
Poproszę, poproszę. Ej, Mariusz, poproszę. Mariusz.
O kurde, jeszcze dostałem.
Takie są najlepsze, Edytko.
Ale Max, dziękuję.
Pa.
Będziemy tęsknić.
Ja też mam takie z Sopotu.
Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś usłyszymy.
Wszystkiego dobrego.
My jesteśmy Opolanami i szczerze mówiąc, jesteś naszym jakby skarbem.
Buziaki.
Więc smutno słyszeć tę informację. Ale bardzo chętnie cię jeszcze posłuchałem, bo ten głos jest niepowtarzalny, jest niepodrabialny.
Zapraszam na koncerty może w innych miastach.
Na pewno.
Ale będą, rozumiem.
Tak, tak.
Dobra, na pewno wpadniemy.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dobra, teraz trzeba zrobić deal z Basią i Jolą.